Siemka, tutaj Macielug dwanaście i witam was w kolejnym odcinku P S sześć Phoenix. Arsenal wraca na szczyt. Dzisiaj mecze z, już sprawdzam, Evertonem u siebie, a także z Fulham na wyjeździe. A ta zatem zapraszam do oglądania. Oczywiście na początek mecz z Evertonem. Dzisiaj w pierwszym składzie Arsenalu Fabiański, który ostatnio bardzo dobrze wpisał się na treningach, wysoka forma. E, Także Vermaelena zastąpił Squillaci, bo po występach w reprezentacji jest Vermaelen przemęczony. No i także drobne korekty w składzie. Drużyna Evertonu, mocna drużyna z Timem Howardem, Jagielką, Distinem, Hibbertem, Ovido, Neville, Fellaini, Osman, Pinar, Naismith i Jelavic to skład tej drużyny. Przypomnę, że jak na razie po sześciu kolejkach na swoim koncie, po siedmiu kolejkach na swoim koncie Arsenal ma trzynaście punktów i jest na piątym miejscu w tabeli. Everton to nawet nie wiem, nie sprawdziłem, szczerze mówiąc. Ale gramy na Emirates, tak więc liczymy na dobre spotkanie. O, my tu jesteśmy na piątym miejscu, trzynaście punktów, a tutaj Evertonu muszę wyszukać. Everton, o, gdzieś nisko widzę. To zaraz zobaczymy. Everton, o, przedostatnie miejsce, tylko pięć punktów. Słabo, ale nie można lekceważyć tej drużyny. Wielu dobrych piłkarzy. Dzisiaj Arteta w roli kapitana zastępuje Vermaelena, który, jak już mówiłem, nieobecny, znaczy na ławce jest, a Phil Neville, bardzo doświadczony zawodnik, były gracz między innymi Manchester United, kapitanem Evertonu. Rozpoczynają gracze Arsenalu. Santi Cazorla urwał się Walcott. Walcott, pierwsza akcja, jednak zatrzymana. Już z kontrą nie udało się wyjść graczom z Liverpoolu. Ładne przejście środkiem. Diaby ma trochę miejsca do strzału. Niezły strzał tą lewą nogą. Pierwsza próba w tym meczu. Już Podolski przejmuje tą piłkę. Podolski, Bakary Sagna. Jest Gervinho. Gervinho, ależ słabe uderzenie. Jest przy nim Diaby. Diaby. Przyciśnięty, ale bez faulu. Jednak teraz dobrze Monreal, ale jednak stracił piłkę. Próba podcinki i już polski golkiper Arteta. Monreal idzie po linii Walcott. Walcott, no słabe to wykończenie, ale jeszcze jest szansa. Monreal, dobry przerzut na prawo do Sani. Jest Diaby, ładnie urwał się Gervinho. Czy dojdzie do tej piłki? Gervinho dośrodkowanie. Podolski jednak nie doszedł. Sania.
Diaby ma trochę miejsca do strzału ponownie, tym razem prawą nogą, ale z bardzo dużej odległości. I ten strzał, mimo że był bardzo mocny i dość precyzyjny, to jednak bramkarz nie miał problemu, bo piłka zbyt długo zmierzała w kierunku bramki. Ładnie przy linii się utrzymał. Naismith. Naismith do Fellainiego, nie ma spalonego. Jeszcze Jelavić, ale zbyt słabe to wykończenie. Squillaci do Monreala. Monreal, Arteta. Diaby. Dobrze, do Sani jest Gervinho. Gervinho, Podolski broni, ale świetna obrona Tima Howarda. No, najlepsza sytuacja w tej pierwszej połowie, jak na razie. Diaby, Abu Diaby. Santi Cazorla źle przyjął piłkę, a byłaby groźna sytuacja. Walcott i zablokowany strzał będzie rożny. To tyle, jeśli chodzi o pierwszą połowę. Przewaga Arsenalu widoczna. Rozpoczyna się druga połowa. Wedle zapowiedzi być może pojawi się na boisku Olivier Giroud, ależ teraz nie najlepiej odegrywał. Już Kościelny jakoś sobie poradził jednak. Tutaj teraz zabawa niebezpieczna, ale dobrze poradzili sobie Fabiański z Kościelnym. Teraz błąd, ależ teraz niewykorzystany przez graczy Evertonu. Walcott. Trochę driblingu, ładnie teraz do lewej strony zagrał. Cazorla. Jeszcze teraz, no tutaj nikogo nie było. I szansa na kontrę dla graczy Evertonu. Naismith, no wychodzi praktycznie sam na sam. Zbyt długo wypuścił sobie tę piłkę, no i przejęli obrońcy, a właściwie bramkarz przejął. Teraz Gervinho, próba indywidualnej akcji, Gervinho, jeszcze raz, Gervinho, jeszcze jeden dribbling, Gervinho, ależ gol, proszę państwa! Ależ to zrobił Iworyjczyk niesamowicie. Ograł całą obronę Evertonu fenomenalnie, no. Ten gol, myślę, najładniejszy jak na razie w tym sezonie. Strzelony przez graczy Arsenalu. Świetnie tutaj na zwód zabrał, e, zabrał jednego, drugiego rywala. Tutaj wszedł między dwóch. Najpierw jeden rywal poszedł, potem drugi. A na końcu strzał mocny. I choć blisko interwencji tutaj, jak widzimy na powtórce, był Howard, to nie do obrony ten strzał. Arteta. Nie jest to największy sprinter. Gervinho ładnie do Bakarego Sani. Popatrzył się Francuz, gdzie zagrać Walcott. Arteta, jeszcze będzie szansa. Diaby próbował minąć Pinara, nie udało się i szansa teraz na kontrę dla graczy Evertonu.
Blisko był Sagna, Bakary Sagna i dwa do zera. Brawo dla Bakarego Sagni. Powalczył o piłkę. No i bardzo mocne, pewne wykończenie strzałem. Proszę zobaczyć, tutaj zamarkowanie, rywal niepewnie. Przejął piłkę, uderzył, bardzo mocny strzał w górny róg bramki. No, tutaj też Gervinho miał dużą zasługę przy tej bramce. Zobaczmy to jeszcze raz. Po długim rogu, w samo okno. Nie do obrony. Nie można winić Howarda, tylko raczej zawodnika, który stracił piłkę, czyli Briana Ovido. Na boisku pojawi się Francis Coquelin zamiast Santiago Cazorli, czyli bardziej defensywnie teraz Arsene Wenger w końcówce. No i ostatnie dwie zmiany w drużynie Arsenalu. Chamberlain zmienia Walcotta, a Arszawin wchodzi zamiast... Zamiast kogo? <laughs> Nawet nie, nie pamiętam już zamiast kogo wszedł Arszawin. Teraz wykonawcą będzie Fabiański. Jeszcze będzie akcja. Diaby. Arszawin ładnie się uwolnił. Gervinho i trzy do zera. Ostatnia minuta i Gervinho ustala wynik tego spotkania. Świetny mecz w wykonaniu Iworyjczyka, naprawdę. Tutaj dostał świetną piłkę od Arszawina, świetnie się zostawił, przyjął i po długim rogu wykończył tą akcję. Zobaczmy to jeszcze raz na powtórce z lepszego jednak ujęcia. Podanie, przyjęcie, minięcie zawodnika. No i bardzo pewne wykończenie tuż przy słupku. No i to już koniec. Praktycznie Everton nie ma szans na to, żeby odrobić to, ten wynik, ponieważ to ostatni gwizdek arbitra. Gervinho, Bakary Sagna i Gervinho i pewne zwycięstwo Arsenal na własnym boisku. W pierwszej połowie, choć nie było skuteczności, to w drugiej otworzył się worek z bramkami. No więc przewaga Arsenalu, zwycięstwo londyńskiej drużyny. Nikogo nie dziwi fakt, że najlepszymi zawodnikami na boisku to Bakary Sagna, Gervinho, Diaby, Squillaci też wykorzystał swoją szansę dobrze. No i już za chwilę zapraszam na drugie spotkanie. A w nim derby Londynu, Fulham kontra Arsenal na Craven Cottage. Skład Fulham to Schwarzer, Hangeland, Senderos, Manolev, Richardson, Frimpong, Karagounis, Duff, Davis, Petric i Rodallega. Tutaj także skład Arsenalu, Szczęsny wraca do bramki, dalej absencja Vermaelena. Skład raczej pewny, niezbyt zmieniony od spotkania z Evertonem. Frimpong to zawodnik, przypomnijmy, wypożyczony z Arsenalu do Fulham. Wiele kibiców na trybunach. Rozpoczynają gracze gospodarzy. Davis. Davis i Kościelny przyjmuje Diaby środkiem do Cazorli. Jest Walcott.
Walcott, no troszkę miejsca znalazł do strzału, ale uderzenie, jak widzieliśmy, nie najlepsze. Zbyt wcześnie zdecydował się Anglik na uderzenie. Walcott i gol! Ależ szybka akcja Arsenalu i Theo Walcott zdobywa gola. Niezadowolenie obrońców. Bardzo szybko strzelona ta bramka. Mówię o przebiegu akcji, bo tutaj przyjęcie Santi Cazorla, przyjęcie, zagranie, przyjęcie i strzał po długim rogu. No, chyba mógł trochę lepiej zachować się bramkarz, chociaż przypomnę, że był trochę zasłonięty. jeden do zera. Po dwudziestu jeden minutach. Duża zasługa w tym Gervinho, Gervinho! Ależ teraz końcówkami palców obronił to Schwarzer. Też na zamach dał się nabrać kolejny obrońca. Widać, że to teraz będzie firmowy znak Gervinho. Gervinho. Ładnie Podolski zabrał piłkę już do Cazorli. Próbował szybkim e, podaniem uruchomić. Teraz błąd. Jest, będzie szansa dla Fulham pod koniec tej pierwszej połowy. Ale zbyt indywidualnie. No i tak kończy się pierwsza połowa. Walcott, tak na razie bohater tej pierwszej połowy. Jedyna bramka strzelona właśnie przez tego zawodnika. Mało z tej sytuacji w pierwszej połowie, ale do prowadzenia wystarczy. Rozpoczyna się druga. Dużo ruchu. Przez to jest dużo miejsca do zagrania. Arteta. No, widać, że wykończenie akcji to nie jest jego najmocniejsza strona. Ponownie Rodallega. Hugo Rodallega. No i Szczęsny pięknie to wyłapał. Mogło być groźnie. Mogło dojść do wyrównania. Ależ ładnie rozegrali tą akcję. Ach, teraz próbował na dobieg do Podolskiego, ale jak widzieliśmy, no, zagranie nie najlepsze. Rodallega, ale chyba odbijał obrońca w końcówce. Tak, i właśnie ten sam zawodnik, nie, to Richardson podejdzie do wykonania rożnego. Myślałem, że to też Rodallega będzie. Dobra, wybita piłka, a jeszcze teraz nie najlepiej wy-, wybił tą piłkę i faulowany przed polem karnym Emanuelson. Chwilę temu pojawił się na boisku. Richardson, ależ gol! Nie zdążyłem nawet nic powiedzieć, a tu już wyrównanie. Piękne uderzenie z rzutu wolnego Kierana Richardsona. No naprawdę, wielka klasa tego zawodnika. Uderzył idealnie, obrońcy nie zdążyli podskoczyć. Też Kościelny nie najlepiej zablokował tą piłkę. No idealne uderzenie. Santi Cazorla, Walcott. Pobiegł Walcott, nie ma spalonego. I faulowany przed polem karnym Walcott. Teraz będzie szansa dla Arsenalu.
Walcott, ależ słabe uderzenie. No, do tego sprzed chwili Richardsona to bardzo daleko. Szedł Walcott na dobieg, ładnie, ale Manolev świetnie się, po, się spisał teraz. Będzie podwójna zmiana w drużynie Arsenalu. Gervinho zamiast, e, znaczy Giroud zamiast Podolskiego i Gnabry zamiast Gervinho. Monreal, nie ma kogo zagrać. Diaby, ależ gol, proszę państwa, Abu Diaby. No i ponownie na prowadzeniu Arsenal. No, ta bramka, no fenomenalne uderzenie, naprawdę. No, przyjął, uderzył, no fenomenalnie, naprawdę. No. Cóż więcej powiedzieć. Piłka, choć była w zasięgu bramkarza, to była uderzona bardzo mocno. Widzieliśmy, piłka poszła niczym z rakiety. Kościelny. Teraz, żeby nie popełnić błędu pod własną bramką, to jest ważne. Diaby, ładny przerzut do Monreala, ten z pierwszej piłki do Walcotta. Walcott, Cazorla, ależ odegranie. Walcott, no, za mocna ta wrzutka. Powalczyli. I już jest. Aj, Giroud. Psz, to akurat mój błąd, bo złe kombinacje przycisków kliknąłem. To już końcówka, nie można doprowadzić teraz w ostatniej akcji do stworzenia sytuacji przez Fulham, bo to może grozić wyrównaniem i stratą punktów. Środkiem, u, już Kościelny wybił na oślep. I to koniec, opłaciło się wbijać na oślep. Tak samo jak Diaby, który przyjął piłkę, <laughs> wybił na oślep, a ta wpadła do bramki. To taki akurat żart a propos tej bramki, która była naprawdę świetna. Bardzo mocne, precyzyjne uderzenie. No, dziękuję za uwagę. Dzisiaj dobry, e, dobry dzień, dwa zwycięstwa, trzy do zera z Evertonem i dwa do jednego z Fulham. Zobaczmy oceny. Abu Diaby jednak ta jego bramka i także dobra gra w środku pola zadecydowały, że to on został obrany najlepszym zawodnikiem meczu. A więc y, dziękuję za uwagę i zapraszam już na następny odcinek. No to na razie, hejo.